Hej, jestem Sandra, słonecznie pozytywna. Dołącz do rodziny promyków, subskrybując ten kanał. Mam brudne okulary, ale to nieważne, ponieważ już je zdejmuję. Jak widzicie, pomalowałam się. Brwi mam niepomalowane, a to dlatego, że zazwyczaj w sumie ich nie maluję, tylko przeczesuję sobie takim grzebyczkiem z delikatnym kolorem. Ale wczoraj, słuchajcie, spróbowałam czegoś nowego i wyczesałam wczoraj sobie brwi na olej. Boże, co ja mówię? <laughs> Na mydło. Olej to swoją drogą rycynowy na wieczór sobie kładę na rzęsy i brwi, bo powróciłam do niego. Ale na brwi ale na mydło wyczesałam brwi. Rana, ale mi się plącze język, bo się podekscytowałam, że nagrywam znowu dla was vloga. Także słuchajcie, tutaj przygotowałam sobie takie mydło. Ono wygląda na zielone, ale słuchajcie, to nie jest, znaczy, że jest zepsute, nie, nie, tylko taki ma kolor. Jest tak delikatnie przezroczyste, no bo wiem, że nie można wziąć zwykłego mydła, bo bym miała mydło po prostu widoczne na brwiach. Więc znalazłam jakieś, miałam, a nie chciałam kupować, więc pomyślałam, że wykorzystam to. I teraz sobie wezmę trochę wody tutaj. I teraz słuchajcie, zobaczycie, jak moje brwi wyglądają po wyczesaniu ich do góry, ponieważ są długie, bardzo długie. Także w ogóle myślałam, żeby iść do kosmetyczki, żeby mi te brwi wyregulowała. Dlatego też tutaj mam dosyć dużo ich, ale jeszcze nie jestem przekonana, bo może odkryję ich jakiś nowy walor przez to wyczesywanie na mydło. Także zobaczcie, co teraz będzie się dziać. Czekajcie. Czy wy to widzicie? No po prostu masakra. <laughs> Dobra, jeszcze drugą. Ja wiem, znaczy można teoretycznie tak w taki sposób to zostawić, ale z reguły jak się wyczesuje do góry, to potem mi się tak zaczesuje, żeby miało jakiś kształt. I w ogóle tą spiralkę mam trochę zepsutą, bo jak ja ją przekręcam, to ona mi się przekręca w środku. Ale wiecie, to był pędzel z AliExpress w jakimś tam zestawie, także dlatego pewnie tak jest. To są moje brwi na mydło. Tak. Tak to powiem Wam szczerze, że nawet nie najgorzej. Ale teraz, żeby to lepiej wyglądało, to sobie... O, coś takiego się robi. Tu mam trochę chyba za dużo mydła.
Także postaram się jeszcze to wyczesać. I haps. I w ogóle dzięki temu, że właśnie wczoraj tak zrobiłam z tymi brwiami, to widzę, gdzie mi włoski urosły i które trzeba właśnie wyrwać. Także możecie też tak spróbować, jeśli na przykład nie wiecie. Bo na przykład tutaj widzę, że jest za dużo tych włosków i myślę, że u kosmetyczki po prostu bym je wyrwała. No ale tak jak mówię, troszeczkę też się obawiam, bo ja lubię swoje brwi, lubię to, że one są takie właśnie trochę fluffy. Także no nie wiem, boję się, że po prostu kosmetyczka by mi za dużo wyrwała tych włosków albo coś, także na razie się tak trochę powstrzymuję przed tym pójściem. No i dobra, słuchajcie. Mamy to! Jak oceniacie efekt końcowy? Mi się podoba. Teraz troszeczkę mam dziwne uczucie na tych brwiach, bo tak mi jakby zasycha to mydło. I później one tak się trochę sztywne robią, ale da się przyzwyczaić. Także ja mam teraz małą przerwę między lekcjami. Trochę pouczę się chyba historii, bo mam dzisiaj test. I nie wiem, dlaczego mówię do Was bez okularów, także poczekajcie, może je sobie wyczyszczę i będę dalej mówić, bo tak trochę dziwnie, szczerze Wam powiem, tak mówić do Was bez okularów. A, i w ogóle tak, koloseum na głowie, koloseum, słuchajcie. <laughs> Śmieję się, bo tak mi po prostu ten kształt przypomina. Wczoraj sobie na noc w sumie, bo już było późno, po 10 myłam włosy, bo montowałam filmik, poprzedni vlog. Tak, umyłam sobie włosy i sobie tak zawinęłam na taką opaskę. Zobaczymy, jaki efekt wyjdzie, bo chyba na tą opaskę jeszcze ich nie zawijałam. Też w ogóle dałam stylizator, więc zupełnie inaczej niż jak kiedyś na przykład stylizowałam w podobny sposób włosy. Pięknie pruszy śnieg za oknem, mam piękną zimę i nie wiem, czy pamiętacie, jeśli jesteście nowi, to możliwe, że nie, ale w jakimś vlogmasie opowiadałam, że mówiłam babci, że zobacz, że napada tyle śniegu, że będzie śniegu po kolana i będę mogła robić aniołki w śniegu. No i słuchajcie, sprawdziło się, jest naprawdę mnóstwo tego śniegu. Mamy, jak to było, zimę stulecia. O tak, takie słyszałam od... <laughs> Nie mogę się słuchać. Dobra, wyczyściłam mniej więcej mokrą ściereczką. W ogóle od ostatniego czasu bardzo użyłam takich ściereczek mokrych i zauważyłam, że bardzo dobrze doczyszczają mi okulary. I sobie teraz przecieram na sucho tą dołączoną do okularów, co miałam. Choć w sumie powinnam ją już wyprać, bo trochę robi mi takie smugi. Jak powiedziałam smugi, to w ogóle sobie przypomniałam, że dzisiaj nakładam znowu podkład palcami i nie wygląda to najlepiej. Z daleka może jest ok, ale z bliska niekoniecznie. I chcę sobie kupić gąbeczkę nową, bo musiałam już tamtą wyrzucić. No, także tak, dobra. Słuchajcie, kończę czyścić okulary i rozplatamy włosy. O, nareszcie Was widzę dokładnie. <laughs> Hej!
O, w ogóle tak, dzisiaj pomalowałam też na fioletowo usta, bo już miałam bardzo ochotę. No i jak te brwi? Myślę, że spoko, może wam przybliżę trochę. No, także tak wyglądają te brwi. Myślę, że teraz możecie lepiej je sobie zobaczyć. I teraz włosy. Dobra, nie jestem pewna, jak je rozplątywać, ale po prostu chyba tak zrobię. O nie, ciągnie mnie to, ciągnie, ciągnie. O, czekajcie, czekajcie, nie tak, jednak muszę je tak jakby wyjmować spod spodu. Ło, ale wiecie co, ja nie wiem, czy one mi wyschły. O matko, bo ja w ogóle zaplatałam je jeszcze, jak były takie wilgotne. I teraz czuję, że mam je chyba niewysuszone do końca. O nie, to by było najgorsze. Dobra, słuchajcie, włosy, wychodźcie z tego. Tak mi się to poplątało. Nie wiem, jak to wyciągnąć teraz. Tym bardziej, że one są takie jakby wilgotne, ale dziwne. Słuchajcie, przez całą noc i jeszcze teraz do południa by mi nie wyschły? Nie no, mam nadzieję, że wyschły mimo wszystko. Czekajcie, dajcie mi moment i zaraz do Was wracam. Także od razu wracam po wyjęciu tych włosów z opaski. Słuchajcie, aż trudno mi uwierzyć, ale te włosy są naprawdę miejscami gdzieniegdzie wilgotne. Na przykład tutaj szczególnie to pasmo. Trochę dziwnie. Myślałam, że mi wyschną, że ta opaska pochłonie jakby wilgoć czy coś. Także no tak średnio wam powiem. W sensie no jest dosyć ładny efekt. Tu mi się sucharki zrobił gdzieniegdzie, no bo dałam stylizator, ten, który zazwyczaj używam. Także ja sobie je po prostu muszę jakoś ułożyć i chyba, nie wiem, podsuszę je, bo nie chcę, żeby mi się wyprostowały. No dobra, to słuchajcie, ja tutaj poprawię swoją fryzurę i do Was wrócę, jak już się ogarnę w całości. No więc tak ogarnęłam mniej więcej te włosy, zaczesałam trochę na tą stronę, upięłam tutaj, bo jak wezmę je do przodu, nie wiem, jak to wyglądam nie wiem, jak wyglądam w kamerze, ale na żywo jakby mnie to tak pogrubiło strasznie na twarzy, więc taka wersja jest najlepsza. I ogólnie tak, no miałam wilgotne za bardzo włosy i po prostu nawet teraz jak je jeszcze rozplotłam, to były wilgotne, więc mi się tak nie zakręciło jak trzeba. Ale następnym razem, jak będę to robić, to już wiem, jak trzeba poprawnie, po prostu muszę bardziej wysuszyć włosy. Choć przyznam, że niezbyt wygodnie się z tym spało, bo tak w głowę gniotło i miałam jakby wyżej jeszcze bardziej głowę na poduszce, no ale trudno. No, także takie włosy wyglądam trochę teraz, jakbym szła na jakąś imprezę, ale nie. Idę na lekcję online, ponieważ zaraz mam język niemiecki.
No więc słuchajcie, ja już po teście z historii. Trochę jestem zmęczona, przyznam, po dzisiejszych lekcjach, jakoś mi się trochę dłużyło. W przerwie na języku niemieckim zjadłam sobie obiad, także zaraz idę z Tosiunią na dwór. Pewnie moje loczki w ogóle tego nie przetrwają, bo no, teraz nie pada śnieg, ale wiecie, ogólnie jest wilgotno. Jak wrócę, będę robić miniaturkę do filmu, a później muszę zrobić zdjęcie na reklamę.
Także zobaczymy, co jeszcze Wam pokażę. Kulisy powstawania zdjęcia pomadki. Tu softbox, tu mały bałagan, ale będę na pewno potrzebowała jeszcze dużego statywu, bo mam zrobić zdjęcie aranżacyjne. Także tu sobie przygotowałam różne rzeczy, a teraz będę robić typowo zdjęcie studyjne. I jak widzicie, nie potrzeba dużej jakiejś powierzchni, jakoś sobie radzę. I myślę, że to zdjęcie pojawi się na Instagramie, także zaobserwujcie. Teraz Wam pokażę kulisy zdjęcia Teraz Wam pokażę zdjęcia takie... Boże. Teraz Wam pokażę kulisy takich ujęć, gdzie sobie aranżowałam, ustawiałam różne przedmioty. Powiem Wam, że bardzo dobrze się przy tym bawię. Też włączałam LEDy, żeby było inne oświetlenie, żeby to zdjęcie miało jakiś klimat. Także zobaczcie, jakie elementy wykorzystałam. Oczywiście to już troszkę poprzestawiałam, ale... No, więc użyłam sobie Scrabble, jakiegoś fidget spinnera. Już się trochę zmęczyłam, ale jeszcze popróbuję inne ujęcia, żeby było z czego po prostu wybierać. Trzeci dzień vloga, słuchajcie, ja jakiś czas temu wróciłam ze szkoły i ugotowałam sobie obiad. Można powiedzieć, że zrobiłam zupę na patelni. Zaraz Wam pokażę, co tutaj mam. Jestem z siebie dumna, bo właśnie chciałam nauczyć się gotowania i próbuję i nie trzymam się sztywno przepisu, tylko doprawiam po swojemu, dodaję jakieś rzeczy albo coś ujmuję i mimo wszystko wyszło bardzo smakowicie, także zobaczcie. Tutaj mam soczewicę czerwoną, marchewkę startą i pokrojoną, pomidory z puszki, koncentrat pomidorowy, sól, pieprz, Kurkumę, curry, paprykę chili, paprykę wędzoną, trochę cukru, czosnek, cebula, no i chyba wszystko. No, także bardziej mi zupa wyszła, bo za dużo wody podlałam po prostu. I tutaj będę zaraz łykać wiesiołka i mam chlebek. Może podlinkuję Wam przepis, jak nie zapomnę, a jeśli nie, to nagram może jak gotuję swoje jakieś obiady, bo to jest naprawdę szybkie, w pół godziny około zrobiłam i jest zdrowe, pożywne, polecam. Pojadłam sobie, mam pełny brzuszek, położyłam się teraz pod kocykiem i zamierzam obejrzeć film pod tytułem Błękitna Laguna, film stary jak widzicie. Lubię stare filmy, także dlaczego by nie. Nie mam teraz żadnego, znaczy nie oglądam teraz serialu, muszę odpocząć chwilę od dramy, bo dopiero tamtą skończyłam Was It Love. Była świetna, bo skończyłam ją właśnie w tamtym tygodniu. Ojej, jakie to było fajne i w ogóle zakończenie było takie niestandardowe, bym powiedziała. No, także odpoczywam. A jeśli chodzi o dzisiejszy dzień w szkole, to szybko mi zleciało. Dzisiaj dalsza część fotomontaży. Dzisiaj wycinaliśmy autko i był jeszcze retusz twarzy. No, także powoli do przodu. Był też dzisiaj u nas ten pan od praktyk. No i jak się uda, mam nadzieję, że się uda, to będę z koleżankami właśnie w miejscu, w którym chcę odbywać praktyki. Oglądam sobie spokojnie film i słuchajcie, dostałam wiadomość, że jednak nie będę miała praktyk tam, gdzie chciałam i teraz jest problem, bo nie wiem, gdzie najbliżej będę mogła mieć praktyki, bo to byłoby w sumie najbliżej. Bo wszędzie, wszystkie inne, gdzie są podane, to jest naprawdę bardzo daleko. Rozpatruję jeszcze jedną możliwość, ale nie wiem, czy będzie się tam dało, czy nas przyjmą, bo okazało się wszystkie moje koleżanki, nie tylko mnie jakby tam, nie wiem, wydaje mi się, że pracodawca po prostu się nie zgodził. W każdym razie jestem zła, jestem zła i nie wiem, jak się to wyklaruje, ale mam nadzieję, że będzie jakoś dobrze. Słuchajcie, wzruszyłam się. <laughs> No, film się skończył, słuchajcie. Piękny film. Mam nadzieję, że się ocalili mimo wszystko. No. <laughs> Ojej, ale się popłakałam. No. Polecam, polecam. Szczególnie starszej widowni, bo myślę, że ten film 16+, ale piękny był, bardzo mi się podobał. <laughs>
Kolejny dzień vloga i właściwie to znowu odzywam się po dłuższej przerwie na tym jednym vlogu, a właściwie mogła zacząć kolejnego, ale po prostu źle się czułam w środę, nie, w czwartek, w piątek nie byłam w szkole, potem miałam lazy day trochę w weekend, trochę sprzątałam i stwierdziłam, że odezwę się do Was w poniedziałek. Jestem niezbyt ogarnięta, przyznaję, ale odzywam się, żeby taka była mniej więcej, żeby było takie mniej więcej wyjaśnienie, także zaraz będę sobie odrabiać pracę domową z reklamy i dzisiaj zamierzam posprzątać w swojej szafie, ponieważ zrobiłam małe zamówienie na Shein. Nareszcie sobie, słuchajcie, coś kupiłam do ubrań. Miałam iść do lumpeksu, ale stwierdziłam, że są rzeczy, które naprawdę bardzo mi się podobają, konkretne i po prostu sobie zamówiłam. Także myślę, że może powstanie jakiś osobny filmik z haulem zakupowym. No a dzisiaj właśnie Wam dopowiem, co się działo u mnie przez te ostatnie dni. Więc zaczęłam znowu oglądać nową dramę koreańską pod tytułem Dodo Sol Sol Lala Sol. Zapamiętałam. No i ogólnie jakoś tak szybko zleciało i z zimy stulecia zrobiła się prawie wiosna, jest bardzo ciepło, słonecznie, no także mam nadzieję, że to zakończenie jeszcze Wam się tego vloga spodoba.
No więc tak, skończyłam sprzątać w swojej szafie. Zajęło mi to około 2 godziny. Tutaj pokażę Wam rzeczy, których się pozbywam i powiem Wam, że dzisiaj byłam dużo bardziej surowa dla swoich rzeczy i zobaczcie, ile tego jest. Dokładnie taka kupka rzeczy i jest tu naprawdę całkiem sporo ich. Niektóre bardzo długo nosiłam, ale wreszcie się ich pozbywam. Także to już koniec tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Ja jestem Sandra, słonecznie pozytywna. Dołącz do rodziny promyków, subskrybując ten kanał. To pa!